Kiedy ostatni raz widziałem się ze swoimi kolegami na powiedzmy takim spotkaniu towarzyskim, no to powiedzieli mi, że na pewno nie zrobię materiału o donatach ekipy. No i mieli rację, materiału nie zrobiłem i nie zrobię, ale wpadłem na inny pomysł, żebyśmy porozmawiali o pewnej potrawie, która ma znacznie więcej walorów edukacyjnych. Wystarczy wspomnieć tylko o takich pojęciach jak inkulturacja czy chociażby asymilacja. Mowa oczywiście o naszym tureckim dobru narodowym, czyli kebabie. Porozmawiajmy dzisiaj o tym, jak smakuje idealny kebab. Jak często jecie kebaby?
Sporadycznie, ale się zdarzy, nie?
Codziennie prawie.
Często.
Często. Przynajmniej raz w tygodniu.
Raz na miesiąc.
No, ze dwa może.
Codziennie. Rzadko teraz. Wcześniej to częściej.
Raz na 2 tygodnie.
Rzadko, prawie nigdy. Akurat miałem zajechać.
Raz w tygodniu.
Raz na dwa razy na miesiąc bym powiedział.
Raz na parę miesięcy.
Zdarza mi się raz może w miesiącu.
Szczerze to jak najczęściej, ale teraz jakoś tak mi się zdarza, tak powiedzmy 2 razy na miesiąc.
Nie wiem, raz w miesiącu może.
Też raz w miesiącu. No myślę, że też coś takiego.
Raz miesięcznie, tak bym powiedział.
Tak mało?
No jest jeszcze pizza.
Raczej jadłem, ale wcześniej, teraz to nie popieram.
Co tydzień.
Rzadko. Raz w miesiąc może.
I co pani myśli o tej potrawie?
Dobra, ale tucząca.
Jaki twoim zdaniem jest idealny kebab?
Musi być na pewno miękko, mięso musi być wilgotne, musi mieć dużo sosu i dużo dodatków, na przykład ser.
<laughs> Od Turka najlepiej.
Idealnego to nie ma.
Mięso mieszane na cienkim, sos też mieszany.
Mieszany, mieszany.
Gruby, cienki?
Cienki.
Normalny, nie mam żadnych upodobań. Mięso, warzywa w cieście. Nie?
Baranina na cienkim i sos łagodny.
Mieszany, mieszany <laughs> na cienkim.
Ja ostatnio polubiłam w bułce i bardzo z dużą ilością warzyw. Jest bardzo dobry.
Cienkie ciasto, kurczaki, łagodny sos.
Pewno warzywa, mięso mieszane i jakiś sos ostry.
Ostry musi być.
Ostry musi być.
Mówią, że dobry kebab 2 razy piecze, co?
No, racja.
W pudełku.
W pudełku.
Tak, tak.
Na talerzu surówka, bułka, kebab. Mało sosu.
Dużo mięsa. I dużo sosu.
Mieszany, mieszany.
Grube ciasto, cienkie.
Cienkie.
Tak samo.
Kebab, po którym nie ma potem problemów w łazience.
Ja nie jadam kebabów w ogóle. Pizzę wolę akurat.
A najlepszy w Łomży? Gdzie zawsze jadasz?
W Walemie.
To na stoli w Łomży polecam serdecznie. Bardzo dobry.
Alif.
W Smaku lub Kingu.
No chyba Smak, no bo tam przeważnie jadłem. Polecam kebaba z Alifa.
Smak kebab.
Tylko i wyłącznie smak. Mimo że czasami jest gorszy, to smak jest niepowtarzalny, a ten sosik jest pychota.
Kebab Hut, myślę.
Kebab Hut w Łomży.
No, jestem trochę na diecie, jak to się mówi, i wolę takie swoje. Wynalazków tam nie popieram.